Witajcie, słuchajcie. Przyszła do mnie nowa zabawka. <clears throat> Inwerter, Solar Inverter Volt dwa tysiące S bodajże model. O właśnie tak, Sinus Pro dwa tysiące S. Słuchajcie, dzisiaj akurat miałem rozmowę z kolegą, e, że nie działa to urządzenie tak jak, mm, jak pisze producent. No więc e, bardzo mnie pokusiło to, żeby na zrobić na szybko tą instalację, mm, bo nie mam jeszcze umocowanych solarów, ale jak zrobiłem troszkę na styk, ale podłączyłem dwa akumulatory. E, pokazuję, że i jeden solar, jeden solar, zaznaczam jeden solar, dwieście pięćdziesiąt watów. Dzisiaj on daje góra trzydzieści czterdzieści watów pewno przy takim słońcu, znaczy przy braku słońcu. E, w każdym razie pokazuje, że jest akumulator, e, bodajże ładowanie, nawet nie wiem. Mm, jeszcze instrukcji nawet nie czytałem, ale mm, o co poszło? E, jakiekolwiek odłączenie akumulatora, podłączenie, cokolwiek się dzieje złego z akumulatorem, już pierwsze co zauważyłem, to zwyczajnie się ten inwerter wyłącza. No przecież to jest kpina, żeby się wyłączało coś, co ma być zasilaczem awaryjnym. Jeżeli ma napięcie z gniazdka dostarczane, to wyłączanie się tego gówna jest po prostu chore. To ma być zasilacz awaryjny, a nie zasilacz, który spowoduje awarię bazy danych. To już jest pierwsza rzecz, która mi się nie podoba. Zaraz pokażę, spróbuję wam to zasymulować, ale e, tu podłączyłem na razie grzejniczek. Włączyłem go na jedynkę, dlatego że on wtedy pobiera około tysiąc dwieście watów. W każdym razie odczyt przez inwerter jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy. Ja musiał drugi jeszcze podłączyć mierniczek. Szybko rozpakuję, zaraz wracam. Ok, więc jestem z powrotem. Słuchajcie, więc tak. Tutaj mamy tysiąc sto sześćdziesiąt jeden watów. tysiąc sto sześćdziesiąt watów około. Jest cały czas na jedyneczce ten grzejnik. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Mamy tysiąc sto, trochę światło słabe, tysiąc sto osiemdziesiąt chyba siedem. Tak, jest tysiąc sto osiemdziesiąt siedem, włączyłem wszystkie światła, o tysiąc sto czterdzieści siedem teraz, dziewięćdziesiąt, tysiąc sto dziewięćdziesiąt, a tu mamy, zaznaczam, tysiąc sto sześćdziesiąt, czyli trzydzieści watów, mimo że pokazuje, że akumulatory już są naładowane, Tutaj pokazuję co baterii, że jest. Solar, że jest. Słuchajcie, ten solar mm, powinien, tak jak mówię, spokojnie trzydzieści, pięćdziesiąt, może nawet sześćdziesiąt watów daje dzisiaj. Ech. Obciążenie jest połowę. No wszystko ładnie, pięknie, tylko gdzieś wcina mi jak tak sześćdziesiąt watów. Już w ogóle pomijam solar. Dobra, to zrobię tak, że solar wyłączę. Ok, solar, solar wyłączyłem. Bateria też zgasło. No dobra, nie wiem, co to oznacza. Może tu ruszyłem którymś kabelkiem. E, chyba nie, tu jest dosyć. Jest tak na styk, ale jest mocno. W każdym razie co? Pokazuje, że battery capacity jest full. Dobrze, więc jeszcze raz analizujemy. Przy wyłączonych solarach tysiąc sto sześćdziesiąt, tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć, trzydzieści watów. Tak? Mniej więcej. trzydzieści watów bierze inwerter. No okej, ja się z tym zgadzam. Yy, no nie ma to yy, jakby dla mnie tutaj yy, zdziwienia, że są jakieś straty. I włączam z powrotem solar. Zaświeciła się bateria. Zaświeciło się, że coś mu się piknęło, że mu coś się nie, nie zgadza. Tu jest grzejnik, pobiera cały czas tysiąc sto sześćdziesiąt. A tam mamy tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, <clears throat> no to teraz pokażę Wam, co mi się zrobiło przy podłączaniu tego. Może mi się uda to zrobić. W każdym razie teraz powiedzmy, że akumulatory, jest tu wszystko podłączane, przecież bierze wszystko z sieci, tak? Powiedzmy, że akumulatory, e, że akumulatory zaszwankują. Postaram się to Wam pokazać z takiego ujęcia. Nie wiem, czy mi się to uda. Odłączę akumulator. O, i teraz co się stało? Wyłączyło się wszystko, zgasło. Tu pika. I dopiero teraz się włączył z powrotem inwerter. I dopiero w tej chwili z powrotem działa. Słuchajcie, no to jest jakaś totalna niedoróbka. No nie może być sytuacji takiej, że nie wiem, uszkadzają się akumulatory i w tym momencie co? Inwerter, który ma służyć jako zasilanie awaryjne do moich urządzeń, bo ja tutaj chciałem podłączyć komputery pod to, będzie mi wyłączał komputery i uszkadzał bazy danych w ten sposób? No to jest totalna niedoróbka. To jest taka niedoróbka, że dyskwalifikuje w ogóle ten produkt z rynku. Podłączam z powrotem. O dziwo, przy podłączeniu z powrotem, nawet przy zaiskrzeniu, nic tutaj takiego złego się nie dzieje. E, nie mam przy sobie amperomierza, e, ale w każdym razie no tak to wygląda, słuchajcie.
Tak to wygląda. Ja jestem zdruzgotany. Hmm, przełączymy z powrotem tysiąc sto trzydzieści siedem watów. tysiąc sto trzydzieści siedem w tej chwili grzejnik pobiera. I z gniazdka mamy tysiąc sto sześćdziesiąt cztery. Więc gdzieś waty giną i to w dużej ilości. Ja z zakupu nie będę zadowolony i nie jestem zadowolony. VOLT Polska musi to bezwzględnie poprawić. Coś, co ma być zasilaczem awaryjnym i tak też nazywają to na stronach internetowych, nie może robić takich rzeczy. Że gdy odłączam akumulator, wszystko gaśnie. No to jest po prostu śmieszne. To teraz przetestujemy w drugą stronę, czy z tych akumulatorów, no to połączenie moje może nie wytrzymać oczywiście, ale zaryzykujemy. E, cały czas ten grzejniczek tysiąc sto watów będzie i odetnę. Aha, jeszcze przełączę ten, e, przełącznik, bo jest obecnie na Solar Priority i A C Priority. Aha, to zaczyna niby ładować akumulatory. Ciekawe, czy to w ogóle działa, bo gdzieś w rozmowie telefonicznej kolega powiedział mi, że, e, ten jego inwerter, identycznie taki sam, e, robi coś takiego, że, e, ładuje akumulatory w nocy, słuchajcie, z prądu. Mimo że ten przełącznik ma na Solar Priority. Ja jestem ciekaw, czy faktycznie będzie bateria się ładowała, bo to jest pytanie. Dobra, najpierw, y, odłączymy zasilanie i zobaczymy, czy pociągnie. No, to nie pociągnął, ale to się nie dziwię, mm, bo dlatego, że te styki akumulatora być może nie wystarczają. Tak. Y, to jest tylko tak prowizorycznie podłączone, więc więc jest dość dziwna sprawa. Aha, wyłączył się całkowicie. No, także tyle z tego inwertera. O, i właśnie, to jest jeszcze dodatkowa rzecz. Przy podłączaniu go do gniazdka, yy, wywala mi, yy, wywala mi właśnie bezpieczniki. Teraz mi wywaliło w ogóle różnicówkę całą, bo oświetlenie też zgasło, tak tylko od tego gniazdka by się bezpiecznik wyłączył. No, więc to jest kolejna, kolejny bubel. Ech. Kolejny bubel do poprawy. Kochana firma VOLT Polska. Mm. Także teraz poszła i jedno i drugie. Zobaczymy, czy się włączy, czy... Ech. O, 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 a teraz co?
No, to nie wiem teraz, co zrobił za błąd. Się ładuje. Dobra. No wiadomo, wentylator wszystko pobiera, ja to wszystko rozumiem. tysiąc czterysta szesnaście watów obecnie. A tutaj tysiąc sto trzydzieści sześć. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt tam. Wyłączył się. tysiąc sto osiemdziesiąt. sto watów wentylator. Aha, bo jakieś jeszcze przetwornica. No dobra. Słuchajcie, zostawimy to. Ja tylko wyłączę obciążenie, żeby się ładowało. I zobaczymy. Napięcie zaraz skoczyło. O osiem voltów, prawie dziesięć. Zobaczymy, co z tym inwerterem będzie. Na ten moment jestem już niezadowolony. Nie może być takiej sytuacji, że inwerter po odłączeniu baterii, cokolwiek złego się dzieje z baterią, przy napięciu z sieci nie może być sytuacji, że wyłączę całkowicie napięcie na odbiorniku. To jest totalnie niedopuszczalne. I to jeszcze na około kilka sekund. Porozumiem jakiś czas przełączania, pięćdziesiąt milisekund czy coś takiego. Jeszcze bym to rozumiał. Dobrze. Tyle z tego. Niech się te akumulatory naładują, bo one są e, z samochodów, które akurat nie jeździły. E, więc być może są też rozładowane, chociaż pokazuje, nie pokazuje, żeby e, ładował akumulatory. No więc zobaczymy. Dobra. To tyle, co chciałem Wam dziś nadać.